Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku demontażu. Dzisiaj sobie zdemontujemy oto taki epilator Braun, marka Braun. No i przed wyrzuceniem sobie sprawdzimy, co jest w pośrodku, co siedzi właśnie w pośrodku, czy tam jakaś miedź nie jest. Ma on sto czterdzieści cztery gramów, no i my go sobie dzisiaj rozmontujemy przed wyrzuceniem, czy tam jakieś kolory nie siedzą w pośrodku. Zobaczymy, co jest w środku takiego właśnie sprzęcika małego. Są tu takie specjalne śruby do rozmontowania. Właśnie bardzo ciężko idą rozebrać. To tak zawsze robię, żeby sprzęt nie dał się naprawić czy wyczyścić. O, tu są jakieś plastiki. To będą jakieś przewody na pewno. Tu są jakieś przewody. To nie będzie nas interesowało. Nas interesuje głównie silniczek i to, co jest w pośrodku właśnie tego sprzęcika. Jest jakiś wyłącznik. Bardzo mocno trzymie w pośrodku jakoś. No i tu jest jakieś urządzenie. No co to jakiś trzymie, a tu jest jeszcze jakiś jeden śrubek z tyłu. To trzeba go odkręcić. O ile pójdzie. No i rozkręciliśmy sobie właśnie ten tylny śrubek. No i wydostajemy sprzęt, co jest w pośrodku. Co tam widzimy? Jest tam jakiś silniczek. Jest tu jakaś deska. No i zrabiamy to sobie. Tu jest taka żaróweczka mała. Bardzo duży silnik w tym siedzi. No i bardzo ciekawy. To są właśnie miedziane kontakty, więc zobaczymy, no, czy to coś wpadnie, jakieś gramy miedzi z tego.
Tak, miedziocha do miedziochy. No jeszcze właśnie ten silnik musimy sobie wydostać z tego. Tak, wyszarpaliśmy sobie silniczek. Teraz te śrubki chyba ani nie będzie, chyba trzeba rozbierać. Taki silnik oto w tym siedzi. Bardzo malutki. No i teraz ten silniczek musimy sobie wyszarpać ten wirnik z niego. Próbujemy to sobie na siłę. A idzie. Idzie i w pośrodku widzimy mały wirniczek. Komutatorek. Malutki. No i wirniczek trzeba jakoś wyciągnąć z tego. Jak? To jest żelazo z magnesami małymi. No i będziemy sobie po prostu odwijali tę miedź z tego wirniczka. Na chwilę zrobimy pauzę i jak będzie odwiniane, to sobie znowu załączymy. My sobie wydostaliśmy już pierwsze uzwojenie. Dotychczas nam ukazuje zero gramów. No i kontynuujemy pracę z tym wirnikiem. No i mamy rozebrany cały wirniczek. No i tyle miedzi wpadło z tego wirniczka. No i teraz to sobie zważymy. No pięć gramów miedzi wpadło, ale to nie szkodzi, ponieważ każdy gram miedzi jest dobry. No i przed tym już go wyrzucimy, po prostu miedź nam wpada do kolejnych zasobów miedzianych. Tak. No i jeszcze zważymy sobie, ile było żelaza w tym sprzęciku. Też nie było nie za bardzo, trzydzieści cztery gramy. Ale jak to mówi klasyk, gram do grama i to się uzbiera jakiś kilogram zawsze. No to dziękuję za obejrzenie. No i zapraszam do kolejnych odcinków demontażu. Nie był to jakiś oszałamiający wynik, no ale zawsze coś, zawsze jakiś gram wpadnie. To miłego dnia i do zobaczenia.